Hej, cześć, siemano wam wszystkim, tutaj ja, theromanek100 i witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Space Engineers. Jak pamiętacie, w poprzednim odcinku udało nam się zbudować nasz tutaj statek górniczy, który prezentuje się mniej więcej tak. I generalnie tak, w tym odcinku zaczniemy od tego, że pokolorujemy ten statek, bo na razie nie wygląda on jakoś zbytnio pięknie, dlatego chciałbym to zmienić. Generalnie tak, robi się to za pomocą Ctrl P i teraz możemy sobie wybrać kolor. Mam tutaj kilka defaultowych kolorów i właśnie się zastanawiam, który wybrać. Może taki zielony na przykład. Zobaczmy, jak on będzie wyglądać. I z tego co wiem, to musimy teraz wziąć siódemkę i nacisnąć środkowy przycisk myszy. Dokładnie. I moglibyśmy go zrobić na zielono. Chwilę, bo tak trochę czasami ciężko tutaj będzie cokolwiek zaznaczyć. Generalnie, czy to też mogę kolorować? Mogę też to kolorować. A drilla mogę? Nawet drilla mogę, co ciekawe. No dobra, myślę, że zrobimy tak na zielono, chociaż te żółte wstawki będą trochę paskudnie wyglądać. Mamy już żółty statek, nie chcę robić żółtego. Może niebieski? Tylko taki bardziej stłumiony, zobaczmy. Bardziej stłumiony niebieski. Czy może Ctrl P taki niebieski? W sumie to prawie nie widać różnicy, mi się wydaje. Z tego co stwierdzam, to różnicy prawie nie widać chyba. Pomiędzy tym na dole, a tym na górze. No to zostawimy ten, który mam teraz wybrany, myślę. Chociaż dobra, no może trochę się zmienia, może i jest jednak trochę, widać, że trochę jaśniejszy. Teraz pytanie, jest taki jaśniejszy? Dobra, weźmy może ten ciemniejszy, bardziej stonowany. Okej. Tak więc ja sobie teraz pomaluję na niebiesko cały nasz tutaj statek, a wy to oczywiście tradycyjnie zobaczycie wszystko w przyspieszonym tempie.
Okej, dobra, słuchajcie, jak gdyby to by było tyle. Mniej więcej pokolorowałem wszystko, co się dało. Tych tutaj niektórych bloków nie pokolorowałem, dlatego że mi się nie chciało rozbierać już części, bo to by było troszeczkę moim przynajmniej zdaniem bez sensu. Także tutaj przez przypadek pomalowałem trochę nasz hangar, ale to myślę bez znaczenia. W sumie to bym odstawił tutaj też. Chwilę, to chyba będzie najbardziej default. To chwilę to jeszcze sobie tego pomalujemy tutaj, żeby był takiego samego koloru jak wszystko. I tak jeszcze tutaj odbudujemy, bo mamy dziurę w hangarze, dlatego że jakiś meteoryt pieprznął. Mam nadzieję, że będę miał płytki, chyba będę miał, dobra. To jeszcze sobie to tylko na szybko odbudujemy i za chwilę pójdziemy pewnie kopać, chociaż jeszcze na tym się zastanowię, bo zobaczymy, co nam jeszcze jest tam potrzebne, gdyż generalnie chciałem już zaplanować też system, który automatycznie by to zbierał i przenosił do rafinerii, którą tak żebyśmy zbudowali już sobie tam na stacji. Także jeszcze zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać. Ja się jeszcze zastanowię też, jakbym chciał to dokładnie zrobić, bo jeszcze na to jakiegoś takiego wielkiego pomysłu nie mam. Ale mam nadzieję, że coś niedługo wykminię. Także dobra, myślę, że zaczniemy od tego, żeby zobaczyć, co nam jest potrzebne generalnie na rafinerię. Gdyż tutaj, jak widzicie, rafinerię mamy postawioną, mamy rafinerię zaplanowaną i ona sobie stoi tutaj. I zastanawiam, czy to jest dalej w ogóle dobre miejsce. Bo tak, zrobilibyśmy na dachu hangaru... Czy wylecisz mi stąd? Dziękuję. Zrobilibyśmy na dachu tego hangaru jakieś takie miejsce, gdzie byśmy ogólnie zbierali wszystko. I to wszystko musielibyśmy przetransportować tutaj. Gdzieś tędy pewnie bokiem jakoś, potem to byśmy mogli obudować, żeby nie było tego widać. Czyli byśmy coś takiego mniej więcej zrobili. Chwilę, zobaczymy. Tutaj niestety będzie trochę problem z wlotem, bo generalnie nie jest to łatwe. To w sumie nawet może zostać w tym miejscu. No właśnie się tak zastanawiam w sumie, czy to może zostać w tym miejscu. Może tutaj na razie postawimy. I generalnie też byśmy sobie od razu zaplanowali assembler, który również by tutaj nam się przydał. Assembler, proszę bardzo, wrzucimy go sobie tutaj pod ósemeczkę. Dobra, generalnie to widzę, że on jest, oj, dosyć spory. No dobra, okej, chwilę, gdzie on jest? Dobrze, teraz musimy go tylko dobrze ustawić. Czyli jak gdyby tak. Tak jak gdyby ma być ustawiony assembler. Okej. No i tu byśmy mieli miejsce jeszcze na coś. Czyli tak, zobaczmy, czego nam brakuje. Brakuje nam już tylko motorów, co ciekawe. Dobra, jeden motor będziemy musieli dorobić. A, chwilę, to jest Oxygen Generator. O! To w ogóle tego nie wiedziałem. To w takim razie jeszcze.
Nie E, tylko R. Rafinery, proszę bardzo, 8. Wow, ta rafineria trochę jeszcze większa. Serio? Ta rafineria jest aż taka wielka? Ile to ma? Od cholery. Ciekawie. Ciekawe, nie powiem. Chwilę, tylko gdzie to będzie? Tutaj może? Nie ma tego jakiejś mniejszej wersji albo coś? Large blocks. No właśnie. Kurde. Small blocks. A chwilę, będzie small... Coś small refinery or coś, or something. Widzę, że nie. Kurde, duża ta rafineria, za duża. Za duża. Normalnie aż. No właśnie. I co my z tym faktem zrobimy? No chyba nic, no gdzieś ją trzeba będzie postawić. Ile to zajmuje, ja bym chciał wiedzieć. Generalnie ona by nam się już tutaj nie zmieściła, prawda? Chyba. Niezależnie jakbym ją ustawił, ona by nam się tutaj nie zmieściła. Jeszcze nie mam jakiegoś takiego dobrego podglądu, jak to mniej więcej... Może weźmy sobie, zmienimy kamerę. O. Dobra, teraz mam mniej więcej wgląd, jak to wygląda. Generalnie to byśmy musieli ją też dobrze obrócić. No nie tak, chyba tak, będzie dobrze, tak, tak, jak gdyby byłaby prosto. Czyli musiałaby być ona postawiona kratkę w dół. I musiałaby mieć dwa szerokości. No dobra, okej, zobaczmy. Kurde, trochę tu jest mało miejsca na to, niestety. Byśmy musieli ten oxygen generator na razie rozebrać. Także zróbmy to. Postawimy go tam najwyżej bardziej na prawo. Na razie też rozbierzmy ten assembler. Weźmy, zróbmy też dziurkę. Generalnie będziemy potrzebowali dziurkę w dół. Włączmy sobie... O Jezu, nie to chciałem niszczyć, ale dobra. Włączmy sobie także jetpack, żeby nie spaść gdzieś tam. Dobra. Meteor Storm inbound. Mam nadzieję, że nikt tutaj za dużo nie poniszczy rzeczy. Dobra, okej. Generalnie rafinery. No, generalnie to muszę ją teraz dobrze odwrócić. Co generalnie nie jest takie proste. No właśnie, dobra, chwilę. Tu mamy rafinery. Cholera, ciężkie. O! Dobrze obróciłem, co ciekawe. Przez chwilę. Jak widzicie, to ma chyba aż 3 wysokości. Czyli tu mamy generalnie za mało miejsca. Generalnie mamy za mało miejsca na rafinerię.
Ciekawie. No dobra, w takim razie musimy rozebrać dach. W takim razie musimy rozebrać dach i myślę, że zostawię wam to po prostu w przyspieszonym tempie, bo trochę tego jest, żebyśmy po prostu nie tracili czasu, to będzie teraz właśnie jakiś timelapse i fajna muzyczka. Okej, dobra, słuchajcie, jak widzicie, tutaj troszeczkę porozwalałem i poniszczyłem, ale generalnie w końcu udało mi się postawić rafinerię. Teraz też zacząłem ją budować, tylko że niestety brakuje nam komputerów, a do komputerów potrzebujemy silikonu, którego niestety aktualnie nie mamy, także widzę, tutaj trzeba będzie skopać trochę tego uranu, bo tak trochę się baguje. Tak czy siak, taką rafinerię sobie zostawimy, także myślę troszeczkę rozszerzymy tutaj naszą, że tak powiem, główną siedzibę. Jeszcze zobaczymy, jak to zrobimy, ale myślę, że coś takiego na pewno trzeba będzie zrobić. Generalnie na pewno trzeba będzie podwyższyć tak, żeby rafinerię zamknąć, wiadomo. No i generalnie to powiększyć, zrobić klatkę schodową, żeby też się dało wejść na piętro i tutaj zrobimy właśnie ten taras widokowy. W ogóle ten hangar jest teraz tak rozwalony przez te meteoryty, że aż normalnie masakra. Tak czy siak, weźmiemy sobie teraz nasz jakże zajebisty statek górniczy, który jest tutaj. I polecimy w poszukiwaniu silikonu. Czyli musimy sobie wziąć i GPS.
I szukamy silikon. Proszę bardzo. Mamy, widzę, tylko jeden zaznaczony. Trochę mało. I powiem, że nie. Jest on gdzieś tam na górze. Okej, dobra, chwilę, zobaczmy. Tam aż, no niestety, dosyć daleko. Jestem ciekawy, do jakiej prędkości ten statek się rozwinie. Bo na razie on za szybko nie leci. No ale mam nadzieję, że się po jakimś czasie rozpędzi. Tak więc cóż, widzimy się już na miejscu. Okej, słuchajcie, jesteśmy już praktycznie na miejscu. Jak widzicie, ja tu już praktycznie przyleciałem naszym zajebistym statkiem górniczym. I jestem ciekawy, jak tutaj będzie z kopaniem tak trochę w środku asteroidy. Nie wiem, czy ten statek nie jest trochę na to za duży, ale nie wiem. Zobaczymy. Chwilę, może trochę do góry podlećmy. Generalnie ore detector, nie wiem czemu, okej, dobra, już wykrywa, on musi być dosyć blisko. W sumie, a dobra, silikon mamy tutaj gdzieś bardziej w dół, dobrze, okej, a nie, tutaj mamy też silikon. On chyba wygląda podobnie jak żelazo, mi się wydaje. Chwilę, czy to szare? To jest chyba to szare, dobra, zobaczmy. Podjedźmy trochę, no i zacznijmy generalnie kopać. Tak, zdecydowanie to szare to silikon. Okej, dobra. Także kopiemy. No i cóż, nie wiem w sumie ile tego kopać, nie wiem jak dużo ja tego nazbieram generalnie, bo mamy właśnie tutaj, wiecie, od cholery mocy. Mamy dwa wiertła. Także żelazo też się postaram troszeczkę wykopać. Tutaj przy okazjonalnie trochę się podsuniemy w tą stronę, o. Żeby też troszeczkę pokopać żelaza, czemu by nie, przyda się na pewno. Nie będziemy na tym na pewno stratni, jeżeli trochę żelaza pokopię. Generalnie nie wiem, czy mam cały czas przyspieszać w stronę ściany, czy mam nie przyspieszać w stronę ściany. Niestety takich rzeczy jeszcze nie ogarnąłem, także też tutaj warto się troszeczkę porozpychać.
Naszym statkiem. O, chwilę, dobra, może trochę cofnę. Chwilę S, okej. Dobra, bo gdzieś tam się troszeczkę chyba zablokowałem. Generalnie staram się tak mniej więcej kopać pół na pół silikon i żelazo. Nie wiem, na ile mi to wyjdzie. Mam nadzieję, że tego statku jakoś nie pouszkadzam, kopiąc w ten sposób. Nie ma teraz tego, myślę, w przyspieszonym tempie, dlatego że po prostu teraz idzie to dużo szybciej. Już równie dobrze, żebym mógł teraz wracać. Tak po prawdzie. No bo generalnie pewnie mam już tego od cholery, aż sobie zobaczę. Mamy tego dużo. Jak widzicie, dużo. Nawet gdzieś się uran załapał. Aha, uran to gdzieś chyba tam u nas wykopałem. Dobra, myślę, że tyle nam wystarczy. Tutaj gdzieś też mamy jeszcze platinium, tak więc weźmy sobie tą platynę, wykopmy. W razie gdybym potem miał gdzieś latać, właśnie żeby jakąś platynę znaleźć, tak przynajmniej może gdzieś od razu wykopię, tylko nie wiem, gdzie ona za bardzo jest. Gdzieś tutaj chyba niżej, no dobra. Także lećmy mniej więcej. Także się będę musiał zastanowić, czy nie dodać więcej silników do tej naszej kobyłki, no bo niestety troszeczkę mam wrażenie, ona jest zbyt ociężała. Mógłby ten statek być nieco bardziej zwrotny. Generalnie gdzie to ta platyna? To już jest platyna? Chyba. No nic, zobaczmy. Trochę się tutaj wkopiemy. I powoli. Bez pośpiechu. Dobra, generalnie platynę mam zaznaczoną tutaj, to mniej więcej tam się będę kopał. Okej. Chwilę, może trochę wycofam. Tutaj generalnie o. Będę kopać. Dobra. Kopaj, panie, kopaj. Zobaczmy, czy to jest... Tak, platinium ore oraz także od cholery kamienia, czyli generalnie platyna jest troszeczkę schowana z tego, co widzę. Dobrze, okej. Czyli jednak musimy się bardziej tutaj kopać, bo tam to kopałem kamień. Także wykopmy też trochę platynki. Czemu by nie, przyda się. Widzę, zapisało mi grę. Dobra, trochę cofnijmy. I tutaj weźmy bardziej do góry. Zobaczmy, jak to wygląda z pierwszej osoby. A generalnie podobnie jak z trzeciej. Prawie nic nie widać. Także w sumie bez różnicy. Dobra, okej, wycofajmy się trochę. I zobaczmy, ile tego mamy. No już też od cholery. Także dobra, myślę, że to tyle z tego wypadu na tą asteroidkę. Także co, myślę, że sobie ustawimy z powrotem GPS na naszą bazę tutaj. Czyli wyłączymy tylko silikon. Gdzie jest nasza baza? W którą stronę? Bo generalnie w tym odcinku chciałem jeszcze do bazy wrócić. Dobra. Baza jest w tą stronę. Niestety właśnie tak jak mówiłem, ten statek się dosyć wolno rozpędza, tak więc chwilę dłuższą mi zajmie rozpędzenie się do tych 100 metrów na sekundę. Jednak tak czy siak wy to oczywiście tradycyjnie zobaczycie w przyspieszonym tempie.
Okej, dobra, jesteśmy na miejscu, tak więc zanieśmy sobie jeszcze tylko bardzo na szybko tutaj jakieś rzeczy, które mi są najbardziej, czyli potrzebne, czyli silikon. Jak widzicie, <laughs> naraz mogę tylko 9000, biorąc pod uwagę to, ile wykopałem, to jest naprawdę mało. Dlatego przyda nam się automatyzacja, bo jeżeli bym miał tak wszystko nosić, to bym się chyba zesrał. Tak czy siak, przerabiaj mi najpierw silikon, potem kobalt, potem to, potem na końcu dopiero uran. Dobra, tak więc niech się trochę silikonu zrobi, tam też się komputery zrobią w międzyczasie, kiedy ja będę kończył ten odcinek, tak więc mam nadzieję, że on wam się podobał. W kolejnym dalej będziemy próbowali budować właśnie ten automatyczny system, który pozwoli nam szybciej wypróżniać nasz statek górniczy i który będzie jakoś tam automatycznie po prostu rozsyłał do rafinerii i tak dalej, żeby cały proces bardziej zautomatyzować. Tak więc cóż, jeszcze raz mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał, no i komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, a przede wszystkim oglądajcie. No i do kolejnych filmów. Na razie. No i cześć.